Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam drugi odcinek serii informacji od Mirasa. Więc tak, mam do was trzy propozycje nowego, jakby to powiedzieć, nowej serii na moim kanale. I pierwszą grą, jaką chciałbym pograć, to jest Mafia dwójeczka. Bardzo ciekawa gra związana z, jak już sama nazwa wskazuje, no że dołączamy do którejś z mafii i wykonujemy dla założyciela, od założyciela tej mafii wykonujemy misję. A później drugą gierką jest Saints Row the Dirt. Ta gra to jest coś a la Grand Theft Auto. No, to gra polega, no wiecie sami, jak wiecie, to wiecie, <laughs> polega na tym, żeby wykonywać misje. No, się należy tam do grupy przestępczej, która się święci. I mam ostatnią gierkę, w którą chciałbym pograć, to jest Saints Row. Tak, Saints Row 4. Tam od samego początku jesteśmy, nie wiem, czy wszyscy grali, czy nie, ale omówię szybko, zwięźle i na temat. Jesteśmy prezydentem i atakują nas kosmici i po prostu walczymy z kosmitami, tak jakby. No, więc nie wiem, no napisałem ostatnio, albo nie napisałem, no w jaką grę nikt nic nie napisał, to mówię, zrobię filmik, może, znaczy no zrobię filmik informacyjny na temat, z którą z tych trzech gier chcielibyście zagrać. Mi to jest tam obojętnie, wszystkie gry mi się podobają. Saints Row i czwóreczkę niedawno kupiłem, trójkę już przeszłem, czwórkę nie do końca, ale mniej więcej wiem, o co chodzi w tych wszystkich trzech grach. Mafię już mam od dosyć dawna. No więc nie wiem, kurde, ankietę, nie. No po prostu piszcie w komentarzach, w jaką grę chcielibyście zagrać po prostu. No i to chyba na wszystko na dziś. Wszystko na dziś. Nie wiem, tak myślę, czy żadnej sprawy nie pominąłem. Nie wiem, muszę zrobić szybki, krótki, zwięzły filmik informacyjny, żeby jak najszybciej go wrzucić na YouTube i dowiedzieć się i co i jak. A tak drugą stroną, dziękuję wam za ponad 6000 Wyświetleń mojego kanału i ponad 55 subskrypcji. Jestem bardzo wdzięczny, widzę, że ktoś to ogląda. Nie wiem, czy interesuje, bo nie wyrażacie swojej opinii w komentarzach, a byłoby to bardzo no, przydatne dla mnie, bo bym wiedział, co zmienić, co nie, co chcecie, czego nie chcecie, a tak to no robię, no widzę, łapki w górę są, na to nie narzekam. <clears throat> Łapki w dół też są, no ale no wiadomo, każdy ocenia tak, jak musi. Nie będę nikogo zmuszał, żeby, no, nie będę nikogo hejtował, że mi łapkę w dół dał oczywiście, nie? To jest jego sprawa po prostu. Więc to chyba na dzisiaj wszystko i dziękuję i na razie cześć, trzymajcie się, mówił Miras, do zobaczenia, na razie.